Cześć, tu Marcin z zespołu Autenti. W tym odcinku newslettera opowiem o leasingu auta w trzynaście minut i podsumujemy warsztaty z ekspertami branży. Zaczynamy. Myślisz, że załatwienie leasingu na samochód to kwestia dni? Nie z Autenti. Nasz partner, firma VEHIS, w programie na żywo na kanale Zero sfinalizował cały proces w zaledwie trzynaście minut. Od wyboru auta po decyzję leasingową. Jak to możliwe? Zapytasz. Kluczem był zdalny, w pełni cyfrowy podpis dostarczony przez Autenti. To najlepszy dowód na to, że leasing online działa. Szczegóły w linku w opisie tego wideo. Ale technologia to nie wszystko. Równie ważna jest wiedza, jak ją stosować zgodnie z prawem i w praktyce. Dlatego razem z Polskim Związkiem Wynajmu i Leasingu Pojazdów zorganizowaliśmy warsztaty dla liderów branży. Omawialiśmy kluczowe aspekty prawne umów w formie elektronicznej, zdalną weryfikację tożsamości i korzyści płynące z e-doręczeń. Dziękujemy wszystkim za aktywne uczestnictwo. Potrzebujemy Twojego głosu, bo zostaliśmy nominowani do Aulery All-Stars. Pomóż zatem Autenti stanąć na podium i oddaj swój głos w linku w opisie. To wszystko na dziś. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych nowości. Do zobaczenia.